Cześć, witam wszystkich bardzo serdecznie na porannym przeglądzie rynków. Wczoraj wyszliśmy dołem z trójkąta na Bitcoinie, no i stąd też ta lawa tutaj spływająca po zboczu i nad tym się głównie chcę dzisiaj skoncentrować. No to zaczynamy. Zanim przejdziemy do kryptowalut, zobaczmy, co się dzieje na giełdach na świecie. W Azji nadal sentyment negatywny, w Chinach lecimy w dół, Japonia próba odreagowania, Stany, Nasdaq. No wczoraj taka spora, dość duża czerwona świeczka, która zniosła bardzo dużo wcześniejszych świeczek. No dziś próba odbicia, ale może się to skończyć tak, że będziemy testowali tą linię trendu wzrostowego. No jeżeli ta linia zostanie przebita, to tutaj no będzie wyglądało na to, że realizuje się scenariusz głowy z ramionami. To lewe ramię, głowa i prawe ramię, czyli niższy szczyt nam się uformuje. No co może zwiastować większe spadki na wykresie tygodniowym. No to widać, że jesteśmy przez cały czas bardzo blisko szczytów. S&P sytuacja podobna, tylko tutaj prawie osiągnęliśmy nowe ATH ostatnio. Lećmy dalej. DAX. No DAX nie jest tak optymistyczny jak Stany. Wczoraj też zaliczył spore spadki. No na razie próba odreagowania. WIG wczoraj za to na dużym plusie. Spadki zaczęły się na zachodzie wtedy, kiedy WIG już giełda w Warszawie była zamknięta. Euro USD. Lecimy w dół. Może wrysuję tutaj linię trendu spadkowego. Od tego miejsca po tych szczytach. Zróbmy trochę tą linię cieńszą. Zmniejszmy do wykresu tygodniowego. No jak widać, tutaj dość ładnie po tej linii lecimy. Klin zniżkujący i klin w klinie. Kolejny klin zniżkujący. Taki fraktal. Do fraktali jeszcze dzisiaj wrócimy przy okazji kryptowalut, bo to może być kluczowe. No ale na razie, jeżeli chodzi o euro USD, no to przez cały czas w dół. Funt bez jakichś większych zmian. Frank, no frank, ostatnio dość sporo mówiłem o franku, no ale zbliżamy się do przebicia 4 zł i 5 groszy za franka. Złoto ładnie nam odreagowało. Na razie mamy korektę tych wzrostów. Srebro podobnie, tutaj większe odbicie było na srebrze. Teraz odnośnie jeszcze takie małe przypomnienie srebra i złota i kryptowalut. Srebro podąża za złotem. Jak mamy spadki, to spada jeszcze bardziej, a jak mamy wzrosty, to srebro jeszcze bardziej rośnie i te świeczki są większe niż na złocie. I podobna sytuacja na kryptowalutach. Jak wejdziemy w hossę, to altcoiny będą rosły szybciej niż bitcoin i dominacja bitcoina powinna nam się zmniejszać. Analogia do srebra i złota. Ale to jeszcze do tego też dzisiaj wrócę. I ropa. No tutaj powoli, powoli lecimy dalej w dół, domykając tą lukę hossy. Dobra, i kryptowaluty. Jesteśmy już na platformie TradingView. Kontrakty na bitcoina na giełdzie BitMEX. I widać tutaj ładnie wczorajsza czerwona świeczka, wyjście dołem, przebicie trójkąta, tego, którego wrysowałem ostatnio, i przebicie trójkąta zniżkującego, czyli te wsparcia, które padły, były wsparciem przy tym trójkącie zniżkującym. To może nie będę tego jeszcze raz omawiał, no bo już mówiłem na wczorajszym filmie i wcześniejszych filmach o tym trójkącie, ale jakby ktoś chciał być bardziej na bieżąco, to może obserwować mnie na Twitterze. Wczoraj na Twitterze pokazałem ten wykres, jak przebiliśmy to. I później pokazałem jeszcze jeden wykres, jak byliśmy w tym miejscu, no dokładnie okolice 8000 dolarów za bitcoina. No i napisałem, że w tym miejscu kurs może nam wyhamować, spadki mogą wyhamować, bo doszliśmy do tej średniej kroczącej. No, tylko tam chyba na Twitterze napisałem średnią kroczącą 30-okresową, tak to bo jest średnia krocząca 30-okresowa, ale na wykresie tygodniowym, a na wykresie dziennym jest to średnia krocząca 210. Tu na wykresie tygodniowym doszliśmy do średniej kroczącej 230 i może Wróćmy do historii trochę. Zobaczmy, jak to wyglądało w przeszłości na Bitcoinie. Jak ta średnia została przebita. Potem kurs wrócił poniżej, nie ustanawiając nowego dołka na Bitcoinie. To był 2015 rok i potem jeszcze raz tą średnią przebił. Tylko ta sytuacja była trochę inna, bo ta średnia jeszcze spadała, a wtedy kurs ją przebił. Teraz sytuację mieliśmy no w sumie podobną, bo też jeszcze średnia spadała i potem zaczęła lekko rosnąć, ale szła bardziej w bok. Teraz wzrosty były dość mocne i ci, co grali pod to, co się wydarzyło wtedy, no to też liczyli, podobnie tak jak ja, że odbijemy tutaj od tych 6000 i zawrócimy, przetestujemy dno i wyjdziemy dopiero górą. Tutaj mieliśmy wyjście mega mocne i przebiliśmy 6000, średnia krocząca zaczęła nam iść w górę i teraz wróciliśmy do niej. Wróciliśmy do średniej kroczącej, no to jest dość ważne. Dlaczego? No bo wcześniej ona tu fajnie działała jako wsparcie, no i jako opór przy bessie. Później jak już drugi raz przebiliśmy tą średnią, no to ona tu przez cały czas była wsparciem do szczytów, czyli do końca 2017 roku, od powiedzmy drugiej połowy 2015, czyli 2,5 roku była wsparciem i mieliśmy ładną hossę na Bitcoinie i na kryptowalutach. Czy teraz będzie podobnie? Nie wiem, ale mam kilka scenariuszy, pod które gram. Zasadniczo, może przejdźmy na wykres dzienny. No zasadniczo staram się akumulować altcoiny. Ostatnio kupiłem Tron. No, i to jest też teraz ważne. Jak spadł Bitcoin, to wszystko było na czerwono. Jak jeden mąż, wszystkie kryptowaluty z pierwszej setki poleciały. Oczywiście zdarzają się jakieś shitcoiny, które potrafią nawet 100% w górę wyjść, które są gdzieś tam oddalone w market capie. No ale te główne kryptowaluty poleciały, niektóre nawet więcej, i to dużo więcej niż Bitcoin. Bitcoin spadł jakieś 14-15%, niektóre zaliczyły 20-25%. Bitcoin Cash, Bitcoin SV, bardzo Bitcoin Gold, bardzo duże spadki miały EOS, też ponad 20% chyba spadek, naprawdę bardzo dużo. No i to jest to, co mówiłem przy okazji omawiania srebra, że jak spada Bitcoin, to altcoiny spadają jeszcze bardziej. W bessie, w hossie, jak będzie rósł Bitcoin, to altcoiny powinny rosnąć jeszcze bardziej. Rzućmy okiem na wykres dominacji Bitcoina. Jesteśmy w okolicy 70%.
Tutaj obstawiam, że przejdźmy może na wykres tygodniowy, że nie przebijemy 80%, czyli albo w tych 70% to będzie ten maks i tu nastąpi spadek, czyli spadek dominacji Bitcoina, czyli altcoiny będą bardziej rosły niż Bitcoin, no albo tutaj gdzieś w okolicy 80. Mówiłem, że to podobnie jak na srebrze, to może gold, silver, wykres dominacji złota nad srebrem. Tutaj też jak byliśmy gdzieś w tych okolicach 86, robiliśmy nowe szczyty, co prawda nie ATH, ale no bardzo blisko ATH. ATH było dużo, dużo, dużo wcześniej, ale na ostatnie lata to mamy ATH. I mówiłem, że tutaj jeżeli się ta dominacja dojdzie właśnie do tych poziomów nowa ATH 90, 95, no to jest duża szansa, że to jest dołek. I dominacja złota zaczęła się zmniejszać, srebro zaczęło rosnąć szybciej niż złoto. No i jest szansa, że weszliśmy w dłuższą hossę na kruszcach, na złocie, na srebrze. Widać też fajnie na paladzie, który zaliczył większą korektę, ale robi już nowe ATH. Nowe ATH na paladzie i coraz, coraz wyżej, coraz wyżej. Czyli jeszcze raz dla przypomnienia, podobna zasada złoto, srebro jak kryptowaluty i altcoiny. Jeżeli mamy szczyt tej dominacji i potem spadek, to jest duża szansa, że jesteśmy właśnie już w hossie. Wracając do kryptowalut i bitcoina, szczyt dominacji bitcoina, spadek, jesteśmy w hossie. No jak widać, nie jesteśmy jeszcze w hossie, bo bitcoin nam tutaj rośnie przez cały czas. Dobra, czyli wiemy, co też może być oznaką dla hossy na kryptowalutach, czyli jeżeli dominacja na bitcoinie zacznie nam tutaj się zmniejszać. Mój plan działania przez cały czas jest taki sam, akumulacja altcoinów. Przypomnę jeszcze, kupowałem altcoiny pod koniec 2018, początek 2019. Realizowałem zyski przy tym szczycie na BNB to było na przykład 30 dolarów, na Dashu 149, na EOSie 5. Są te przerywane białe. I teraz część już odkupiłem, na przykład takiego BNB nie odkupiłem, ale będę odkupował częściowo.
Dash chyba robiłem potem odkupienie, ale zobaczcie, że na przykład na takim Dashu zeszliśmy już poniżej mojej pierwotnej ceny średniej zakupu. Na EOSie też. ETC dobiliśmy, ETH też dobiliśmy. No będę na pewno chciał jeszcze dokupić BNB. Ostatnio wspomniałem, że jak spadnie już do 10, to będzie dla mnie atrakcyjna cena. Zobaczymy, może trochę wcześniej, może trochę później. Ale kiedy będę kupował? I co będę kupował? No, na dzień dzisiejszy na pewno to będzie BNB, Dash, całkiem możliwe EOS. Nad EOSem to się trochę się zastanawiam, ale na razie tutaj nie widzę dużej popularności, choć bardzo duży obrót jest na EOSie. Ale to może mnie skłaniać ku temu, żeby jednak EOS też, ETH prawdopodobnie również, jako użyteczny token. Niestety ETH się lubi ostatnio zapychać, więc tutaj mogą być problemy, jeżeli coś przesyłacie, czy jakieś tokeny na ETH, czy ETH, to dawajcie większą opłatę. I to jeżeli nie zostanie rozwiązane, też mówiłem o tym ostatnio, to może być problem i ETH no, może zostać zastąpiony przez inną walutę, która oferuje dAppsy, tokeny i taką walutą na przykład jest Tron, dlatego też Tron dokupiłem ostatnio i Tron prawdopodobnie też dokupię, a jest już naprawdę bardzo, bardzo nisko. Część kryptowalut zrobiło swoje w ogóle nowe dołki. All time low, czyli dołki dołków. Monero jest bardzo starą walutą i jest szansa, że też ją dokupię, choć ostatnio te kryptowaluty anonimowe mają trochę pod górkę. No XRP prawdopodobnie też, ale też widać, że zeszliśmy już poniżej mojej ceny zakupu pierwotnej i XRP, ktoś mnie ostatnio poprawiał w komentarzach, że źle wymawiam. Faktycznie może tak być, że trochę tutaj łączę angielski z polskim i to nie jest ogólnie takie za dobre, takie spolszczenia. XRP brzmi nawet lepiej. Więc jeżeli chodzi o XRP, to XRP wybiło dołki. Jesteśmy niżej niż dołki z końca 2017, początek 2019 roku, czyli wygląda to bardzo słabo, ale na XRP, o, fraktale, mówiłem trochę o fraktalach też. Widzę takie fraktale, że spadamy, spadamy i potem taka dzida w górę, mocne wzrosty. Na Stellar podobnie, bo to jakby bliźniacze waluty. No i tego też się tu będę spodziewał na XRP, więc prawdopodobnie XRP też będę dokupował. Tych, które tu widzę, może z grami też Enjin mocno dostało po dupie, Win jeszcze bardziej, Clean zniżkujący, z którego wyszliśmy nawet dołem.
Mniej więcej te, ale to się jeszcze może oczywiście zmienić. Ale kiedy będę kupował? Pokazywałem też te scenariusze. No prawdopodobnie wtedy, kiedy cena bitcoina gdzieś dojdzie nam w ten rejon 6400, 6000, czyli rejon tego trójkąta, dolnej bandy tego trójkąta. I to jest też ważny rejon, bo to jest rejon, który był wsparciem tutaj dla tego trójkąta zniżkującego. Przebiliśmy i potem wyszliśmy i poszła dzida na Bitcoinie w górę. Może tutaj to wsparcie nam się utrzymać, czyli gdzieś ten rejon, ale to tak z grubsza, bo Bitcoin będzie wyznacznikiem, kiedy będę próbował robić zakupy. No chyba że teraz wrócimy szybko w górę. Chociaż nie spodziewam się. Bitcoin ma być tym wyznacznikiem, kiedy będę kupował inne kryptowaluty. Nie kupował będę Bitcoina, tylko inne. A, no i jeszcze prawdopodobnie dokupię Bitcoin Casha, BSV, może BTG. Też tam spodziewam się, jeżeli będzie odreagowanie mocnych wzrostów. Jeżeli chodzi o fraktale, to spodziewam się podobnego układu, jak mieliśmy tutaj, czyli od szczytu w 2017, taki trójkąt zniżkujący i wyszliśmy z niego dołem. <clears throat> I teraz spodziewam się jakby podobnego scenariusza. Weszliśmy dołem z tego trójkąta zniżkującego. Spadki. Spadki mogą nam się rozwinąć właśnie gdzieś nawet do tego rejonu. I potem powolne, powolne odbicie. I ten fraktal się może powtórzyć kolejny raz. I możemy zaliczyć spadki do dołu tego trójkąta. No i tutaj byłyby kolejne zakupy, jeżeli byśmy spadli jeszcze niżej. Tutaj gdzieś by się jakiś uformował dołek, no a potem po odbiciu kolejne spadki. No wszystko byłoby fajnie, jakbyśmy nie zaliczyli już nowego dołka na Bitcoinie. Ale tutaj dwa jakieś jeszcze po drodze dołki i wtedy by udało mi się cały kapitał zainwestować w altcoiny. Czy tak się stanie, czy nie, zobaczymy. No na razie tak trochę ponad 1/3 kapitału zainwestowałem. Jeszcze trochę czeka na inwestycje. No widać, że jak spadki wyhamowały nam, to altcoiny odbijają, no bo mocne były tutaj spadki na innych krypto, no to mamy odbicie. Ale tak jak powiedziałem wcześniej, nie spodziewałbym się, że tu nagle odbijemy i pójdziemy górą, że to było fałszywe wyjście dołem. No tylko raczej gdzieś ten kurs nam pociągnie jeszcze w dół. Czyli scenariusz taki, o którym też już mówiłem wcześniej, ten kanał zniżkujący, czyli gdzieś odbicie od dolnej bandy i potem wybicie górą z niego i potem już w górę, albo dojście do dolnej bandy tego dużego trójkąta. Może tu pokażę na wykresie tygodniowym. Duży trójkąt na Bitcoinie i dojście do dolnej bandy i dopiero wtedy odbicie. No najgorszy byłby scenariusz taki, gdyby Bitcoin testował ostatnie dno lokalne, bo mogłoby się zdarzyć, że to dno zostałoby przebite. No i wtedy altcoiny mogłyby dalej spadać. Chyba że w międzyczasie byśmy zaliczyli szczyt na dominacji Bitcoina nad altcoinami i altcoiny by się usamodzielniły. Na razie tak nie jest i na razie Bitcoin ciągnie za sobą cały rynek. Dobra. Czyli ja przez cały czas jakby w tym samym scenariuszu, no jest szansa, że też o tym już mówiłem, że ten rok będzie taki w bok i skończymy, koniec roku będzie, że skończymy gdzieś w okolicy, nie wiem, 7-8 tysięcy może. No ale może w międzyczasie uda się jeszcze coś dokupić. A halving na BTC już w maju przyszłego roku, więc te wzrosty, jeżeli by miały nastąpić, no to powinny gdzieś za niedługo się zacząć, żeby ci, którzy kopią bitcoiny, nie zaczęli masowo wyłączać koparek i na przykład przełączać się na innego bitcoina. Dobra, myślę, że to tyle na dziś. Zobaczymy, jak się sytuacja będzie rozwijała. Podsumowując, ja będę szykował się na jakieś zakupy przy kolejnym lokalnym dnie na bitcoina i potem zostawię sobie jeszcze część funduszy na kolejne zakupy, jakby nastąpiło kolejne spadki na bitcoinie. Czyli ten kanał zniżkujący przez cały czas jest w grze, trójkąt, ten tutaj i ten duży trójkąt. A najgorszy możliwy scenariusz to wtedy, kiedy testujemy 3000 dolarów, czyli dno z grudnia 2018 roku. Weszliśmy dołem, więc należy się spodziewać, że te spadki nam się jeszcze trochę pogłębią i może być to okazja do zakupów po dobrych cenach altcoinów. Dzięki. To tyle na dzisiaj. Czekam na komentarze wasze i do usłyszenia do następnego razu.